Siemanko, witam Was już po raz drugi w serii z gry S.K.I.L.L Special Force 2. Jest już drugi odcinek, jak mówię. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie bez przemowy wstępnej. Tak jak pierwszy odcinek, a więc tak, w dzisiejszym odcinku zagramy w tryb gry Konwój. Zagramy jeden mecz taki oraz Wam w dzisiejszym odcinku przedstawię każdą z tych opcji, które są tutaj pokazane. Pokażę Wam ustawienia, jak wyglądają, no i Wam wszystko opowiem. Więc przechodzimy do tego od razu. Słuchajcie, w pierwszej rubryce to mamy... Inaczej, proszę, co to jest? Słuchajcie, w pierwszej rubryce mamy pokazane rynek kapsuł. Słuchajcie, kapsuły to są tak jakby skrzynki w innych grach, słuchajcie, i to polega na tym, że kupujemy sobie na przykład kapsułę taką i tu mamy dwie takie bronie rzadkie, prawda? To są dwie najrzadsze bronie w tej skrzynce, ale możemy wydrobić też takie jak M4A1 EO Tech lub inne takie, które mamy tu pokazane, lub na przykład kolor umundurowania dla naszego gracza. No i tych skrzynek jest naprawdę dużo, słuchajcie, i jest coś takiego jeszcze, akurat dzisiaj nie mam, ale co 12 godzin bodajże, czy co ileś, jest taka losowa opcja, że mamy pokazane trzy opcje w środku ekranu i musimy w ciągu 10 sekund albo 5 wybrać jeden pakunek. I albo dostaniemy pieniążki takie tutaj, albo dostaniemy jakieś tam buty dla naszego gracza na ileś dni lub jakąś broń, albo właśnie kapsułę. No i wtedy tę kapsułę możemy otworzyć, słuchajcie. Na tym to mniej więcej polega. W sklepie za pieniądze, które musimy kupić za prawdziwą gotówkę lub za te pieniądze, które dostajemy w grze, możemy sobie kupić bronie, różne bronie. Bronie są dla VIP-ów też, spec tylko dla VIP-ów, które też trzeba kupić. Są też te bronie, a na przykład tutaj macie już takie bronie, przypuśćmy, takie coś kosztuje 30 tysięcy SP, czyli tych monet, które zdobywamy w grze. Lub na przykład duża bomba wodna, czyli to już kosztuje 300 tych kaszów, które musimy doładować poprzez nasze pieniądze, słuchajcie. No i na tym polega ten sklep. Tutaj możemy kupić wyposażenie. Na przykład, nie wiem, postaram się wam coś pokazać. Kupmy może coś takiego, co bym tutaj mógł pokazać, żeby kupić. Dobra, nie wiem.
Koszulka jakaś Polski jest Polska. Ale słuchajcie, ona kosztuje na 30 dni 50 praktycznie tych naszych monet. W prezencie możemy dać komuś, ale słuchajcie, no niestety nie mamy tego, więc nie kupimy. Ekwipunek to jest nasz ekwipunek, mamy bronię, dwie rubryki broni, a czasami mamy trzy, ja mam dwie w tym momencie zapełnione. I to można zmieniać pod guzikami F1, F2, F3 podczas meczu. Czyli jeżeli chcemy w jednej roli snajperem, to gramy snajperem, w drugiej roli strzelcem wyborowym, to gramy jako strzelec wyborowy, słuchajcie. No to nie ma znaczenia, można grać kim chce, może być dowolna ilość takich zawodników. Dalej, słuchajcie, mamy tutorial dla osób, ja go nigdy nie zaczynałem, nawet nie zauważyłem, że był ten tutorial, ale może kiedyś go zagramy, słuchajcie. Jak widzicie, miałem też awans już do innej rangi, zasłania mi nazwa, ale to mniejsza. Kariera, słuchajcie, kariera, no to tutaj mamy VIP-a naszego, profil, wszystko jest pokazane o naszych osiągnięciach i takie różne. W klanie właśnie, słuchajcie, założyłem wczoraj klan FlasH Life dla osób, które grają w tą grę i chcą dołączyć do mojego klanu jako widzowie, zapraszam serdecznie. Nazywa się Flash myślnik Life. Nazwę kanału podam również pod odcinkiem, słuchajcie. Więc cóż, myślę, że powiedziałem w sumie chyba wszystko, co miałem powiedzieć. O, teraz się usunął ten napis 16%. Słuchajcie, moja ranga to już jest kapral. No, znowu. O, dobra. Moja ranga to kapral level 12. Nazwa Robot Boy, dlatego że kiedyś miałem taki nick, w sumie na Steamie wszędzie miałem taki nick jak Robot Boy i teraz dopiero jakiś czas temu go zmieniłem, jak grałem w takim teamie w CS-a, ale to już było jakiś czas temu, słuchajcie. Osiągnięcia, na razie nie mamy nic. Także zapraszam was serdecznie, możemy zagrać jakieś mecze, coś takiego. A teraz pokażę wam tryb konwój. Słuchajcie, gramy też już na trybie hero, czyli są oporowi gracze. Więc zaczynamy. Tryb hero odblokowałem też wczoraj, już skończyłem tego całego tryb samouczka i takie różne, więc mapa, okej. A, i takie info jeszcze. Dodam, że te paski, które są na YouTubie po bokach gry, słuchajcie, to nie jest dlatego, że jest jakaś rozdzielczość, bo rozdzielczość jest ustawiona teoretycznie do Full HD, ale do tego wyboru nie pasuje żadne pomieszczenie. Aha, słuchajcie, zaraz to wybierzemy. Słuchajcie, chodzi o to, że gra sama jest przygotowana jako okno. W tym momencie ja grę mam w oknie, nie da się jej dać na full screena. Dopiero sam full screen się włącza, kiedy zaczynamy się strzelać. Słuchajcie, no zagramy na nowicjuszu w takim razie, no bo nie ma innej opcji.
Też obserwuję, że czas się nie zmienia u góry. Jak w tym mapie się zbugował. Dlatego też, że mam chyba mówienie włączone na binda i dlatego się to klikało. Na mouse 3 muszę zmienić na jakiś mouse 4 albo mouse 5. Dlatego ustawiam mikro na binda, bo... No co jest? Mikro na binda daję dlatego, że szumy, żeby nie było żadnych, bo właśnie mikrofon jeszcze jest ten badziewny, w którym jest dużo informacji takich na temat właśnie tego mikrofonu w komentarzach, ale słuchajcie, już byłem w sklepie oglądać kamerkę za 100 zł. Kamerka ma sobie wmontowany mikrofon teoretycznie jakiś. Kurde, co jest? Nie działa. Nie wiem, o co chodzi. No cóż. Chciałem pokazać ten konwój, no ale coś chyba z tego dzisiaj nic nie będzie, słuchajcie. Nie wiem dlaczego. Zależy na tym, bo to jest bardzo fajny tryb. No ale słuchajcie, nagrywamy już 7 minut, więc nie będziemy się w tym momencie zagrać. O, udało się, słuchajcie, plan gotowy. Tak, udało mi się pokazać. Nagrywam już odcinek 7 minut 8 w sumie, więc pokażę wam ten konwój. Słuchajcie, ja mam cały czas gry też z paskami po bokach, bo gra jest przechwytywana jako okno i to jest właśnie minus tego wszystkiego. Słuchajcie, mój klan jest pokazany właśnie nawet w rankingu klanu. Teraz już nawet rozszerzyło trochę, ale są paski dookoła. No cóż, myślę, że nie będzie jakiegoś zbytnio problemów przy oglądaniu, no ale ja również mam te paski u siebie, słuchajcie. Czekajcie. Poprosimy trochę efektu dźwiękowe. Słuchajcie, tryb konwój polega na tym, że w trybie ofensywnym musimy to auto doprowadzić do końca mapy, jest tam gdzieś za tamtym budynkiem, słuchajcie. A tryb defensywny musi nam zabrać całe złoto i nie doprowadzić do tego, żebyśmy jak najdalej dojechali z tym autem. Bo jeden już nie żyje, a jest zawsze fajna z drugiej strony. Słuchajcie, no. Mikrofon za parę odcinków z gier powinien być inny. No na vlogi wiadomo, telefon. Ale słuchajcie, dobra. A my przeczekamy tą stroną. Tam jest ktoś chyba.
Słuchajcie, zabierają już złoto. Już nie jest dobrze. Bo jak ciężarówka to jedzie dalej sama i bez naszych, no to... Ale jest tutaj w sumie, jedzie dalej, także... Nie powinno być problemu z tym. Rzucimy tam gaz. Zabili nas, słuchajcie. Zabili nas. Chodzi o to, że właśnie to złoto musi dojechać w jak największej ilości. U góry macie pokazane, ile nam już zabrali. Znaczy nie zabrali jeszcze nic. Jeszcze zabiliśmy tego typa, to chciał zabrać. Nie splądrował tego. Jest okropny rozrzut, słuchajcie. Przejmijmy tamten budynek, oni mają tam bazę. Bo to jest tak, że przejdziemy do takiego punktu, takiej strzałki. Kurde. I jest zmiana baz. I ten, musimy wygrać minimum 2-0. Jak będzie 1-1, to gramy do 3 punktów. Ktoś musi wygrać mecz. Więc słuchajcie. Tutaj mówiłem, interfejs gry pokazany, konwój będzie pokazany też. Flasha rzucimy. Jest gdzieś. Zabijemy sobie. Aj, prawie. Słuchajcie. Przy tym odcinku z gry chciałem wam serdecznie podziękować za to, że jesteście aktywni przy odcinkach, znaczy przy odcinku z vloga wczorajszego, słuchajcie, to mi bardzo cieszy, słuchajcie, pytania są, pytania jest już nawet sporo pytań, 3 są nawet pytania, więc dzięki serdecznie za to, co mnie oglądają i te pytania wyświetlają. Słuchajcie, osoby, które dały te pytania, może dać tych pytań więcej, nie ma limitu pytań, im więcej, to tym lepiej, bo będzie dłuższy odcinek i przede wszystkim fajniejszy odcinek. Więc proszę was o te pytania w ciągu dalszym. Słuchajcie. Jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję. Tylko słuchajcie, jest bardzo duża ilość was aktywnych na YouTubie, ale zależy mi też na tym, żebyście byli aktywni na Facebooku, bo Facebook to jest podstawowe źródło informacji, jakie przesyłam na temat odcinków i w ogóle różne takie, więc zależy na tym, żebyście tam byli w sumie na pierwszym miejscu. Cieszę się, że jesteście na YouTubie, ale tam też byście się przydali, naprawdę. Mówię to nie po to, żeby was zachęcić na to, żebyście lajkowali moje posty, ale to też, że im więcej was polajkuje post, tym więcej osób to zobaczy i może ktoś też się zainteresować tym. Więc to mam głównie na myśli. Zachęcam serdecznie.
No i zabili go, słuchajcie. Sorry was serdecznie za tę chwilę ciszy podczas gry, no ale nie umiem na tym też do końca zapanować i tak jakoś wyszło. <laughs> Słuchajcie, no myślę, że skończymy to na raz i jeszcze wam pokażę, jak to wygląda z drugiej strony, jak trzeba ukraść złoto. Tutaj zaraz podejdzie ktoś, myślę. I też słuchajcie, te komentarze typu, że fajne odcinki są, motywują mnie strasznie te komentarze, więc serdecznie was proszę o szczere komentarze, bo ja wiem, że należy chcecie być szczerzy dla mnie, ale te takie, jeżeli coś jest nie tak, piszcie o tym, że coś jest nie tak, naprawdę. To mnie motywuje przede wszystkim. Słuchajcie, musimy tu zrobić jakiegoś live'a na Twitchu, co nie? Także info będzie również na fanpage'u. O, i zrobimy ze snajperki. Słuchajcie, no. Jest mi niezmiernie miłe, naprawdę nie mogę przestać się tym jarać, że zrzuciłem zaledwie, już teraz nagrywam trzeci odcinek w sumie na moje konto na YouTubie i że jest tak ogromna aktywność z waszej strony, słuchajcie, to jest naprawdę co cieszy naprawdę człowieka. Nawet nie wiecie jak. Słuchajcie, zrobię to z granatu. Mamy na dole takie osiągnięcie, zaraz pokażę, kogo zabijemy. Musimy flash A. O, nie zabiliśmy go. Niestety. W tabeli na awkach nie jesteśmy, słuchajcie, są dużo wyższe rangi od nas, te gwiazdki wszystkie na przeciwnikach i u nas też. To jest dużo wyższa ranga od nas, dlatego gramy w trybie hero. No a my dopiero zaczynamy i też nie jest źle, słuchajcie, zabity. 550 dostaliśmy. Patrzcie, o, znowu przeszliśmy dalej, zabrali nam tylko jedną paczkę złota. Bo 1000 jest tak jakby jedna paczka, mamy 1500 w sumie. Słuchajcie, teraz już trudniejszy tryb, bo tam już jest ostatnia lokalizacja, jaka może być. Teraz musimy przyjąć snajperkę chyba. Przeładujemy w sumie, to podstawa jest. I słuchajcie, w niedzielę będzie kolejny odcinek już z innej gry. Mianowicie nagramy z moim kolegą. Zapraszam też na jego kanał o ASG, słuchajcie.
Nagram z kolegą z CS taką mapkę, minigrę albo coś w tym stylu. Taki też odcinek 15-minutowy. Na początek takie odcinki są dobre do oglądania. No i słuchajcie, przede wszystkim te vlogi. Vlogi mi się wydaje, że są, bo zauważyłem też, że mam popularność oglądania wśród osób płci żeńskiej, więc słuchajcie, cieszy mnie to na tyle i powiedzmy tak, na 100 subów, bo widzę, że suby się wbijają szybko jak na razie. Mam już 10 po dwóch odcinkach, więc na 100 subów zrobimy konkurs. Słuchajcie, informacje o konkursie będą troszeczkę później, ale powiem wam, że na 100% będzie ten konkurs. I już nawet wiem na co, ale jeszcze wam nie zdradzę. Słuchajcie, myślę, że nagroda będzie jak na początek spoko. I co chciałem jeszcze dodać? No tak jak mówiłem, są widzowie płci żeńskiej. I dlatego chciałem powiedzieć, że więcej takich filmików z vlogów też się pojawi. Będą też challenge przede wszystkim. Nie tylko na grach się będziemy skupiać, tak jak niektórzy youtuberzy, no ale to wiadomo, dopiero zaczynamy. Wszystko przede mną. I teraz się też chwilę skupmy na tej grze tutaj. Słuchajcie, filmik tak się już przedłużył, więc będzie trochę dłuższy, ale myślę, że dokończymy tą grę i będzie gites. Zabij nas. Słuchajcie, zagram teraz snajperem. No, chyba na pieniądze znowu chłopa. Słuchajcie, przejdźmy sobie na pozycję inną. Za winkel. Słuchajcie, oni tam mają, tam gdzie ta brama jest, mają jedno wejście, a drugie mają po lewej stronie i tutaj wam też pokażę. Niech nasi tam przedrą się. Nie trafiony? Asysta siadła. No lol. Słuchajcie, tutaj jest takie miejsce. Głównie do snajperów. Słuchajcie, no nie trafiony. O, trafiony. Miejsce głównie do snajperów, bo tam przychodzi jeden snajper od nich, a tutaj drugi od nas i się strzelają nawzajem. Taki balkon tutaj jest. Tam najczęściej się wrogów wychyla też. Granat. Ale nas nie tyka. Dostał, no i... No popatrzcie się, co się dzieje. Chyba nie jestem dobrym snajperem w tej grze, co jest to co innego. Jest inna fizyka strzelania. Czy ktoś, co stworzył tę grę, naprawdę dużo zarobił.
Gra jest za darmo na Steama, także też jak ktoś chce zagrać, to polecam serdecznie. No, to jest chyba. Także na dole są takie różne emblematy, to właśnie są, to się wszystko dolicza do punktów do awansu w randze. Ja tutaj dziennie zdobywam więcej awansów w randze niż w CS-ie. O, zabił nas, kurde. Słuchajcie, ważne, że te paski są w innej jakości, trochę zmniejszyłem te paski, że są, jest szerszy ekran do oglądania. I przede wszystkim załączyłem kartę graficzną, nie zintegrowaną, tylko porządniejszą. Więc grafika też się poprawiła dużo. No popatrzcie, co się dzieje. Nie możemy zabić. Jest nie do pomyślenia, co się dzieje. Zabite, słuchajcie. Wjeżdżamy tam do nich. Słuchajcie, zaskoczymy tutaj do ich bazy. To jest nasze auto, musimy się dostać tutaj zaledwie. Aj, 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 aj. Chociaż przejdziemy na tryb strzelca maszynowego. Pominiemy tylko. Słuchajcie, i teraz musimy tylko to auto jeszcze kawałek doprowadzić. I kończymy dzisiejszy odcinek. Chyba że nas okradną do końca. Kurde, słuchajcie, no dzisiaj nie jest ten S.K.I.L, co było ostatnio. Jeszcze wczoraj wieczorem nagrałem, to całkiem lepiej się grało. To jest to, że się kręcę na nagrywaniu. Ale wygramy to. Dużo nam nie wzięli. Słuchajcie, tam coś jest. Kurde. Dzisiejszy odcinek no potrwa trochę dłużej, słuchajcie, bo mamy już 21 minut nagrywania. Ale myślę, że trybu przeprowadzenia konwoju wam nie pokażę w dzisiejszym odcinku, tylko w kolejnym, słuchajcie. Odcinek będzie podzielony na dwie partycje, więc za chwilkę przerwiemy to i wrócimy w drugiej połowie. Tylko dokończymy to doprowadzenie auta. Już sami to doprowadzę. Zaraz to jest. I będzie cięcie i drugi odcinek będzie dodany zaraz po tym. Auto nie dojechało, słuchajcie.
No, dawać to auto. Słuchajcie, jeszcze jedna akcja i kończymy pierwszą część pierwszego odcinka. Słuchajcie, misja zakończona, udało się, słuchajcie, i takim sposobem wygrywamy 1-0. I teraz przechodzimy na drugą część odcinka, defensywę.